Serdecznie witam na moim kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy o zadaniu z matury z informatyki dwa piętnaście, bazodanowym zadaniu Formuła jeden. W następujących plikach zgromadzono dane dotyczące wyścigów samochodowych Formuły jeden z lat dwa tysiące do dwa tysiące dwunastego. Pierwszy wiersz w każdym pliku jest nagłówkowym. W pliku kierowcy każdy wiersz zawiera informacje o kierowcy rozdzielone średnikami I D kierowcy, nazwisko, imię, kraj. W pliku wyścigi są zawarte informacje o rozegranych wyścigach Grand Prix liczonych do klasyfikacji generalnej I D wyścigu, rok Grand Prix. Sezon jest reprezentowany przez rok, czterocyfrowa liczba, a Grand Prix jest nazwą miejsca, w którym jest rozgrywany wyścig. W pliku wyniki każdy wiersz zawiera informacje o punktach zdobytych przez kierowców w poszczególnych wyścigach rozdzielone średnikami I D kierowcy, punkty, I D wyścigu. No dobrze. Więc przystępujemy do importu. Import z pliku tekstowego kierowcy. Żadnych nietypowych rzeczy. Wyścigi. Również żadnych nietypowych rzeczy. I wyniki. Również żadnych nietypowych rzeczy. I tak przystępujemy do kwerend. sześć jeden. Podaj sezon i nazwę wyścigu Grand Prix, w którym Robert Kubica zdobył najwięcej punktów. Sprowadza się to do tego, że musimy stworzyć kwerendę, w której dla każdego kierowcy policzymy, ile wyników zdobył, ile punktów, w jakim sezonie i dopiszemy filtry, żeby wyświetlić tylko Roberta Kubicę. Czyli nazwisko, imię Kubicy, sezon i nazwę wyścigu i punkty sumujemy.
No i mamy teraz informacje o wszystkich kierowcach i ich zdobytych punktach we wszystkich latach i we wszystkich wyścigach. Natomiast chcemy ograniczyć się do zawodnika o nazwisku Kubica o imieniu Robert. I teraz mamy tylko Roberta Kubicy wyniki. Posortować malejąco, bo chodzi nam o sezon, w którym zdobył najwięcej punktów i odpowiedź teraz mamy na samej górze. A tych danych nie musimy wyświetlać, za to spowodujemy, żeby wyświetlił się tylko pierwszy górny wiersz. Pierwsza kwerenda przechodzi do historii. Drugie, w których z miejsc podanych w plikach rozegrano najmniej wyścigów Grand Prix w latach dwa tysiące do dwa tysiące dwunastego. Za ten okres są wszystkie dane, w związku z tym żadnego filtrowania po latach nie będzie. Wszystkie dane, wyniki pochodzą z tych właśnie lat. Yy. Jeszcze raz polecenie, w którym z miejsc podanych w plikach rozegrano najmniejszą liczbę wyścigów. W związku z tym to są miejsca. Możemy sobie zrobić tą kwerendę tylko na wyścigach, na tabeli wyścigów. Policzymy, ile w danym miejscu wyścigów było. Posortujemy rosnąco i pierwszy z góry wiersz stanowi odpowiedź. Dwa wyścigi w Indiach, tylko dwa. Zwróć wszystkie, zamieniamy na zwróć jeden. Czyli dla każdego miejsca policzyliśmy wszystkie wyścigi. Uruchamiamy, wszystko działa, zapisujemy, zamykamy. Trzecie. Klasyfikacja generalna w danym sezonie jest tworzona na podstawie sumy punktów uzyskanych przez kierowców w wyścigach rozegranych w tym sezonie. Utwórz zestawienie zawierające nazwiska i imiona kierowców, zwycięzców klasyfikacji generalnej w sezonach dwa tysiące, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dwanaście wraz z liczbami punktów przez nich uzyskanymi. Więc chcemy zobaczyć, kto zwyciężył w roku dwa tysiące. Jest to dosyć łatwa koncepcyjnie kwerenda. Wystarczy mm, wyścigi, wyniki i kierowcy. I wystarczy tak. Rok dwa tysiące, punkty sumuj i wyświetl nazwisko i imię kierowcy, który miał tych punktów najwięcej. Więc posortuj malejąco po punktach i zwróć jeden. Uruchomimy sobie najpierw Michael Schumacher, Michael Schumacher.
Yy, zwracamy jeden wiersz z góry i to jest zwycięzca z roku dwa tysiące. Możemy teraz sobie to zapisać. Kwerenda trzecia z rokiem dwa tysiące i sobie na przykład skopiować na kwerenda trzecia z rokiem dwa tysiące sześć oraz skopiować na kwerenda trzecia z rokiem dwa tysiące dwanaście, prawda? I tak chyba będzie to najprościej do zrobienia. Wchodzimy w widok projektu tej dwa tysiące sześć. Jedyna rzecz, którą zmieniamy, dwa tysiące sześć i mamy Fernando Alonso. I teraz edytujemy tą ostatnią, dwa tysiące dwanaście i mamy Sebastian Vettel. I trzech zwycięzców w trzech latach mamy w trzech osobnych kwerendach. Oczywiście moglibyśmy to zrobić innym sposobem, że w jednej kwerendzie wyświetlili się zwycięzcy, ale też nie zamknęłoby się to w jednej kwerendzie, bo w pierwszej kwerendzie mielibyśmy w takim wypadku, w takim układzie mielibyśmy dla każdego wyścigu z tych trzech lat najlepszy wynik, w związku z tym dla każdego roku punkty sumujemy, tak? Dla każdego kierowcy oczywiście sumujemy. Chcemy zobaczyć, kto zwyciężył. O. I teraz w ramach takiego jednego roku, dwa tysiące na przykład, szukamy minimum, w związku z tym w tej grupie, w ostatniej kolumnie byśmy musieli wyszukać minimum. Po pierwsze, możemy tu się ograniczyć do roku dwa tysiące lub dwa tysiące sześć lub dwa tysiące osiem. I teraz mamy tylko te trzy lata. Nie, przepraszam, to miało być dwa dwanaście, nie osiem. Zapisz. Kwerenda trzecia, sposób drugi, podpunkt pierwszy. Tworzymy nową kwerendę z niej i dla każdego roku minimum, e, przepraszam, maksimum zwycięzcę. I teraz mamy sobie w każdym roku informację o tym, ile punktów zdobył ten, kto zwyciężył. I trzecia kwerenda, która prowadzi nas już bardziej do celu. Tworzymy nową kwerendę, która z tych dwóch kwerend, z tych dwóch, o, wyciągnie takie informacje. Łączymy je rokiem. Jaki rok? I jeszcze dodajmy sobie tutaj kierowców, żeby wyświetlić imiona i nazwiska. Więc jakie nazwisko i imię zwycięzcy? Takiego, którego suma punktów zdobytych jest równa od tego, tej, tej wartości. W związku z tym sobie skopiujemy, żeby nie zrobić literówki i umieścimy w nawiasie kwadratowym właśnie tu, jako nazwę kolumny, do której przypasowujemy.
Uruchamiamy i mamy to samo, ale też wykonaliśmy trzy kwerendy. Więc do Was należy decyzja, który sposób bardziej Wam się podoba. Obydwa są w pełni punktowalne. Dają dobre wyniki, prawda? A więc przejdźmy teraz do kolejnego podpunktu. Dla każdego kraju, którego reprezentanci zdobywali punkty w dwa dwanaście, podaj liczbę tych reprezentantów. Czyli zmierzamy teraz do tego, żeby zrobić zestawienie, gdzie z, wynik, z wyścigów z roku dwa dwanaście dla każdego kraju, czyli kraje mamy w kierowcach, startujących, wszystko musi być połączone, więc dodajemy też wyścigi, wyniki. I teraz dla każdego kraju, dla każdego kraju, właśnie tu kraju, w którym w roku dwa dwanaście startowali reprezentanci, wyświetlimy sobie, jacy to byli reprezentanci. Więc co tu mamy? Australia, widzimy kierowca z identyfikatorem Z trzydzieści dwa, Z dziewięć. Widzicie, o co chodzi? Oni się powtarzają, tak? Polecam taki sposób, uruchamiajcie sobie kwerendy na każdym etapie, bo jakbyśmy to robili w pośpiechu i nieuważnie, moglibyśmy sobie przez nieuwagę włączyć tu policz i policzylibyśmy, że uzyskalibyśmy informację, że w Australii startowało dwudziestu jeden reprezentantów, co nie jest zgodne z prawdą, bo tak naprawdę w Australii startowało tylko dwóch różnych reprezentantów. Wszystkie wiersze, wszystkie wiersze, które tu widzicie, dwadzieścia jeden wierszy, ale wszystkie I D kierowcy są tylko ze zbioru dwóch różnych wartości. W związku z tym krok pierwszy, pozbyć się duplikatów, żeby dało się je policzyć, prawda? Jak się pozbywamy duplikatów, włączamy grupowanie. Włączamy grupowanie i mamy dla Australii już tylko dwa wiersze. Kwerenda czwarta. Oczywiście nie możemy teraz tego grupowania się pozbyć na, na rzecz yy, liczenia, bo nam się zepsuje. Znowu przyrośnie wierszy dwadzieścia jeden dla Australii się zrobi. Nie chcemy tego, więc robimy nową kwerendę z tej po jej zapisaniu. Tworzymy sobie nową kwerendę z czwartej pomocniczej i dla każdego kraju teraz liczymy liczbę reprezentantów. Teraz możemy policzyć, tak? Liczymy po prostu wiersze. Australia dwa. I to jest dobra odpowiedź.
Ym, tak, więc to jest chyba wszystko. Nie ma tutaj żadnej informacji o tym, że należy dane wyniki posortować, nic z tych rzeczy. Czwarta przechodzi do historii. Piąte. Nie ma. Okay. To jest koniec, to jest zadania, bardzo przyjemne zadanie. Nie było chyba trudne. Mam nadzieję, że wytrwaliście aż do tego momentu na tym filmiku. Zachęcam Was do oglądania kolejnych moich filmików, więc do usłyszenia.